Cześć, witajcie. Zaczynamy kolejny etap prac przy Nissanie. Lewy próg został wycięty, jak widzicie. Tu wszystko, cała ta półka tutaj została wycięta. Tu zostawiłem sobie kawałek, żeby mieć wzór, jak mam powyginać sobie blachę, żebym sobie tego źle nie zrobił. Tam z przodu wzmocnienie przednie zostało, środkowe zostało wycięte. Zostały też wycięte tutaj tylnie wzmocnienia. To zostało, bo to jest zdrowe, wyczyściłem to i zabezpieczyłem koropleksem jak całą resztę. To wzmocnienie musiałem wyciąć, mimo tego, że tu końcówka, ten rożek tu był w miarę zdrowy, to potrzebowałem się dostać do tego elementu, który tu jest, bo on był skorodowany. Nie wiem, czy coś tam będziecie widzieć, bo tym telefonem się źle nagrywa. Tu cała końcóweczka była zgnita już tutaj. To będzie trzeba odbudować niestety. Z tamtej strony tu było zdrowe, a tutaj było wyżarte. Tu na początku nie było widać tutaj dziurek, ale powiem wam, że jak pukłem tutaj młotkiem, to zaraz mi wpadł, no nie? I tak samo tutaj jest, tu jest wycięta półeczka, cały rancik jest wycięty. Tu, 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 aż dotąd. No bo on był zgnity po prostu, skorodowany był. Także na tą chwilę jest to wszystko zabezpieczone. Teraz sobie to będzie schło do jutra. 24 godziny to musi schnąć, zanim zaczniemy cokolwiek dalej na tym działać. Bo jak ja teraz wstawię tutaj blachę, to to wypalę, no nie, także zostawię to, niech sobie to pogryzie się. Jutro zaczniemy wstawiać wieczorem wszystkie wzmocnienia, zabezpieczymy je tą farbą, którą to zabezpieczam, okrętową, i wstawimy poszycie progu, może pojutrze, bo nie wiem, jak mi pozwoli czas, niestety. Czas leci nieubłaganie i to też nie jest tak, że tak jak się każdemu wydaje, że to jest 1-2 dni roboty. Ja wiem, ktoś by to zrobił, by to byle jak powstawiał, byle by było, no nie, bez zabezpieczenia, prysnąłby to ze spraya. Nie, ja tak nie robię, nie mam zamiaru, także sorry. Dla mnie dobra robota musi trwać. No i tyle, no. Tak to wygląda tak naprawdę. Nic, trzymajcie się, do usłyszenia przy kolejnym filmie. Na pewno wam coś nagram za niedługo. Na pewno jakiś etap prac tutaj, który będzie w trakcie roboty, postaram się nagrać, bo to też nie jest takie, że ja mam czas, żeby to nagrywać, bo teraz już jest, nie chcę was skłamać, godzina 10:30 jest, tak z tego co tam patrzę. Też trzeba iść spać, rano do pracy, trzeba zasuwać. No. Na tą chwilę tyle. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.